Witam. Dzisiaj będzie o tym, czy rura jest mocniejsza od pręta. Temat taki, bo kiedyś spotkałem się ze złą interpretacją tegoż. Czyli tak, zrobiłem taki programik. Mamy tutaj w nim belkę poziomą utwierdzoną na jednym końcu, na drugim końcu siła F i pręt taki. Porównamy, jakie naprężenia są w tychże profilach pełnych oraz pustych wewnątrz. Wziąłem taki profil, przykładowo pręt 3 na 3 cm o długości 1 metra, wszystkie są, na wszystkie działa ta sama siła. I tak, taki pręt 3 na 3 cm, występuje w nim naprężenie 130 MPa. I pole przekroju tego profilu ma 900 mm2. Tak więc można taki pręt zastąpić rurą prostokątną, która ma to samo pole przekroju, ale jest cienkościennym profilem. Na przykład wpisałem 4 mm grubość ścianki i taka rura ma 6 na 6 cm. Jak widać, zużyto tyle samo materiału, bo przekrój jest ten sam. Ale naprężenia w tym profilu wynoszą już tylko tyle. 38 megapaskali. Wniosek z tego, że dwa profile ważą tyle samo, ale w pręcie występuje czterokrotnie większe naprężenie. Tak więc porównując masę profili, mocniejsza jest rura. Czyli tak, rura mocniejsza, jeśli porównujemy profil o tej samej masie. To samo jest tutaj z rurą. Wziąłem 1 metr rury, 60 kg na końcu. O średnicy 3 cm rura ma w sobie 200 MPa naprężenia. A taka sama rura o tej samym polu przekroju, tylko o ściance 2,5 mm, o średnicy wewnętrznej 5 cm, a wewnętrznej 45 mm, to taka rura wytrzyma znacznie więcej, ponieważ jest w niej naprężenie dopiero 140 MPa, nie 220. Ale tak jak widać, rury okrągłe wykazują mniejsze zróżnicowanie wzrostu siły niż takie pręty prostokątne i rury prostokątne. A tutaj porównajmy pręt prostokątny i rurę prostokątną o tej samym wymiarze zewnętrznym 3 na 3 cm. Tyle, że jeden ma ściankę 6 mm. I w pierwszym pełnym profilu wystąpi 130 MPa naprężenie, zaś w tym profilu, który nie jest pełny, tylko ma otwór w środku, wystąpi większe naprężenie. Wiadomo, pręt tej samej wielkości, a z otworem jest słabszy niż pręt tej samej wielkości pełny. Tak więc rura nie jest mocniejsza od pręta, jeśli porównujemy profile o tej samej średnicy. Zapraszam do subskrypcji, łapka w górę, jeśli się podobało. Pozdrawiam.